Super. No i moi drodzy, piąte proponowane ćwiczenie przeze mnie. Rozciągnięcie tego, co żeśmy zbombardowali. Jak widzimy, naprawdę nieźle. Ozzy, co z nogami? Nie szerzej? O tak. Teraz będzie elegancko. Jest punkt, jest napięcie. Także pierwszy trening Oziego. Na nowej hali już będzie więcej możliwości, nowe maszyny. Także tam na pewno będzie dużo, dużo lepiej. Ale ja ogólnie jestem jako trener zadowolony z tego, co zrobił Ozzy. Zobaczcie, hop, odłożenie ciężaru, super. Nie będzie kontuzji nigdy. Jak było? Jak trening klatki?
Dobrze, spoko.
Spoko. To teraz biceps z ojcem.
No, będzie grubo.
No.